Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Dzień dobry, witam serdecznie. Sebastian Wierciak z tej strony. Moim i Państwa gościem jest Zbigniew Bogucki, stary wojewoda, nie nowy prezydent. Dzisiaj łączymy się na Skype'ie, bo jest pan jako poseł w Warszawie, pełniąc swoje obowiązki. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze. Raczej skuteczny wojewoda niż stary, bo wojewodą już nie jestem. Byłem tylko trzy lata, może aż trzy lata, bo to bardzo takie wymaga-, wymagające lata, wymagający okres. No faktycznie jestem, nie jestem nowym prezydentem Szczecina, bardzo tego żałuję, ale chciałem podziękować wszystkim, którzy oddali na mnie głos, wszystkim Szczeciniankom, Szczecinianom, także tym, którzy oddali głosy na Prawo i Sprawiedliwość. I podziękować także tym, którzy poszli na wybory i niekoniecznie głosowali na mnie czy na moją formację polityczną i wzięli na siebie jakąś cząstkę odpowiedzialności za, za naszą małą ojczyznę, za nasze miasto.
Mhm, ten stary wojewoda to tak trochę w cudzysłowie, bo pan w kampanii wyborczej cały czas o Piotrze Krzystku mówił stary prezydent, a ostatecznie kiedy on zgarnął pulę całą w pierwszej turze, to na mediach społecznościowych powiedział nowy prezydent, napisał nowy prezydent pozdrawia starego wojewodę, odwdzięczając się panu.
Ja pogratulowałem, ja pogratulowałem prezydentowi, rozmawialiśmy kilkanaście minut w poniedziałek, wtedy kiedy już te wybory były rozstrzygnięte, kiedy wiedzieliśmy, co się wydarzyło, jakie są rozstrzygnięcia. Natomiast no, trzeba jasno powiedzieć, ten mój wynik wyborczy jest historycznie najlepszy w Szczecinie. To jest drugi, jeżeli chodzi o liczbę punktu, liczbę procent, wynik kandydata Prawa i Sprawiedliwości w Polsce. Tylko na ścianie wschodniej w Lublinie ten wynik był wyższy. To jest wynik o jedenaście procent wyższy niż lista Prawa i Sprawiedliwości, ale w tym miejscu też bardzo chciałem podziękować moim koleżankom i kolegom za tą ciężką pracę i tą wielką pomoc, którą, którą mi dali, bo bez nich to nie byłoby możliwe. Mówię jedenaście procent, bo jeden z dziennikarzy Gazety Wyborczej nie odróżnia procent od punktów procentowych. Dwa punkty, dwa i pół punkta procentowego w przeliczeniu na procenty to jest jedenaście procent. To warto wiedzieć, jak się pisze artykuły, przynajmniej w, w tym zakresie. Więc, więc tak to wygląda. No, ja powiem tak, zwycięzca jest taki, jaki jest. Ja się na demokrację nie obrażam.
Mhm.
Natomiast myślę, że to będzie pięć lat, które niczym nie będą się różniły od tych, które już minęły, od tych ponad siedemnastu lat. Chociaż chciałbym się mylić, ale wydaje mi się, że to będzie po prostu kontynuacja tej polityki przeciętności, braku dynamizmu, braku takiej świeżości. I Szczecin dalej będzie traktowany jako, jako miasto takie drugoligowe, a nie jedna z największych polskich, najprężniej rozwijających się metropolii.
A okazuje się, że można wygrywać debaty i nie przejść do drugiej tury, bo chyba czuł się pan zwycięzcą debat, w których brał pan udział i, i wielu obserwatorów tak mówiło, że, że pan wygrał tą debatę, chociażby tą, która się odbywała w Radiu Szczecin.
Ja nie miałem takiej wielkiej trudności, żeby te debaty wygrać, dlatego że miałem bardzo dużo argumentów po swojej stronie. E, oczywiście też jest nasze różnego rodzaju uwarunkowania osobiste, ale ja wskazywałem e, staremu prezydentowi, nowo wybranemu, że, e, że po prostu wielu szans nie wykorzystał, wielu obietnic e, nie dotrzymał. E, Powoływałem się na jego cytaty, powoływałem się nie na swoje słowa, tylko również na oceny ekspertów, oceny często dziennikarzy z ostatnich lat, więc to pokazywało, jak wiele w Szczecinie się nie udało. Oczywiście jest wiele spraw, które potoczyły się dobrze, tylko ja to bym porównał do takiego biegu, w którym niektóre polskie, te największe miasta, miasta wojewódzkie po prostu biegły sprintem, a Szczecin ledwo truchtał. No i jeszcze raz powtórzę, chciałbym, żeby to się zmieniło, trzymam za to kciuki. Natomiast no, to jest raczej moja wiara, bo, bo myślę, że najbliższe miesiące, najbliższe lata pokażą, że nic nowego, nic się w Szczecinie niestety nie zmieni.
A czy przełknął pan już gorycz porażki?
Oczywiście, że tak. No, życie składa się ze zwycięstw, składa się również z porażek. Czasami porażki uczą nas więcej niż, niż zwycięstwa. Mi cały czas w, w uszach gdzieś w głowie brzęczą, czy brzmią słowa, może ładniej, marszałka Józefa Piłsudskiego, który mawiał, że, że tak powiem, nie odnieść zwycięstwa, ale nie osiąść na laurach, to nie jest porażka. Natomiast no, zwyciężyć i osiąść na laurach to porażka może być. Więc my na pewno, ja na pewno nie ulegnę, na pewno nie ulegną e, moi koledzy, moje koleżanki, moje środowisko Prawa i Sprawiedliwości. Będziemy, będziemy walczyć również o Szczecin, będziemy pokornie prosić naszych mieszkańców o głosy, będziemy pracować, będziemy się także do nich uśmiechać, a że, że można, można zawalczyć, pokazują również te wyniki, ten mój wynik, tak jak mówię, jeden z dwóch najlepszych, jeżeli chodzi o kandydatów Prawa i Sprawiedliwości w Polsce i historycznie najlepszy, chociaż nie dający, nie dający zwycięstwa, więc wszystko nas czegoś w życiu uczy, także, także to, kiedy nie wygrywamy.
Ja chciałbym jeszcze, żebyśmy posłuchali, bo we wtorek gościem rozmów pod krawatem był prezydent Szczecina Piotr Krzystek i zapytałem o pana. Posłuchajmy.
Ja myślę, że to jest polityk PiSu z potencjałem i, i dlatego różne, w różnych rolach może być obsadzany. Na pewno tutaj PiS dokonał spośród swojego środowiska dobrego wyboru, ponieważ wynik pana Boguckiego był nieco lepszy od listy Prawa i Sprawiedliwości. To znaczy, że był raczej motorem tej listy niż osobą, która ciągnęła tą listę, tą listę w dół. Więc z punktu widzenia PiSu było to racjonalne. No na pewno wybory prezydenckie budują każdego kandydata, budują rozpoznawalność.
Jak pan się odniesie do tych słów?
Żeśmy też z Piotrem Krzystkiem na ten temat rozmawiali właśnie w poniedziałek powyborczy. To taka, myślę, że racjonalna, spokojna, chłodna, uczciwa ocena. Dziękuję za tę ocenę. Natomiast no, no mówię tutaj na, na zachodniopomorskim, w szczególności w wielkich miastach, w Szczecinie, to jest trudny teren dla, dla Prawa i Sprawiedliwości i ja, ale także moje całe środowisko będziemy bardzo, bardzo, bardzo mocno pracować, żeby przekonać Szczecinianki, przekonać Szczecinian, mieszkańców naszego regionu do tego, że, że warto na nas oddać głos. I myślę, że również i w tej ocenie jest pewien pierwiastek tego, że, że w naszym środowisku dokonują się, dokonują się zmiany, które powodują, że jesteśmy, że jesteśmy silniejsi, aczkolwiek trzeba korzystać również z tego wielkiego doświadczenia wszystkich tych, którzy budowali Prawo i Sprawiedliwość i budują Prawo i Sprawiedliwość, trochę starszych, którzy dzisiaj może są w innych miejscach, ale nie można absolutnie się odcinać od tych korzeni, nie można lekceważyć tego doświadczenia, wielkiej wiedzy, zaangażowania, pracy, która została tutaj w Szczecinie przez różnych działaczy Prawa i Sprawiedliwości wykonana. Bo przypomnę, my startowaliśmy z poziomu, gdzie mieliśmy poparcie naprawdę nieduże, z jednym, jak dobrze pamiętam, posłem. Dzisiaj tych posłów mamy czterech, mamy dziesięciu radnych sejmiku, mamy siedmiu radnych w Radzie Miasta, więc to nie są, nie są wyniki, wyniki złe, chociaż chciałoby się, żeby były lepsze.
Ten pański wynik osobisty został dostrzeżony i pana nazwisko coraz częściej w przestrzeni medialnej i publicznej pojawia się jako nazwisko potencjalnego kandydata na prezydenta kraju. Bierze pan to pod uwagę w ogóle?
Wie pan co, no jesteśmy tuż po wyborach, za chwilę zaczynają się wybory do Europarlamentu. Ja na pewno się w nie zaangażuję, już nie jako kandydat, ale jako osoba bardzo mocno wspierająca naszych kandydatów.
Czyli nie wystartuje pan na, do Europarlamentu?
Nie, nie, no to takiej, takiej, takiego wariantu nie, nie rozważam. Myślę, że jedno i drugie wybory pod rząd parlamentarne i samorządowe na prezydenta Szczecina to jest dosyć duży wysiłek, ale na pewno nie będę, nie będę siedział w fotelu czy siedział na kanapie, tylko bardzo mocno pracował na rzecz naszych kandydatów, którzy do tego Europarlamentu będą startować. Natomiast co do wyborów tych, które już no, w przyszłym roku, a więc najważniejszych wyborów, wyborów prezydenta Rzeczypospolitej, które zdecydują w dużej mierze o tym, w którą stronę Polska będzie się kierować, no to zobaczymy. To jest decyzja oczywiście kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości, kto będzie kandydatem z naszego środowiska. Myślę, że dzisiaj absolutnie za, za wcześnie o tym mówić i, i myślę, że to są raczej różnego rodzaju spekulacje dziennikarskie, czasami niektórych ekspertów. Ja mogę powiedzieć tak, tego tematu na tę chwilę nie ma.
Mhm. Czyli skoro nie ma tematu kandydowania na prezydenta kraju, to, to dlaczego od razu pan mówi, że nie Europarlament?
Mając takie duże poparcie w mieście?
No tak, ale, ale, ale tak jak powiedziałem, no, jestem już po dwóch, można powiedzieć, takich dużych sesjach wyborczych, po dwóch kampaniach. Ja też muszę trochę skoncentrować się też na swoim życiu osobistym, no bo, bo mało mnie było w domu, mało jest mnie w domu, a mam też takie, miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze już w maju, też ważne wydarzenie rodzinne. To jest jakby jedna kwestia. A druga kwestia, no to jest jednak też zdobywanie tego doświadczenia tu w polskim parlamencie. Tu jest naprawdę dużo, dużo do zrobienia. Nowe ustawy, też uczestniczę w pracach nad tymi ustawami. Myślę, że jeszcze jedno nowe zadanie w najbliższych tygodniach też będę realizował wspólnie z koleżankami i z kolegami, po to, żeby wskazywać, jak ta nasza rzeczywistość niestety nie jest poukładana. Więc myślę, że sporo pracy tutaj w polskim Sejmie.
To tyle w radiowej,
Dla Szczecina, również dla Szczecina i dla naszego regionu.
to tyle w radiowej części rozmów pod krawatem. Dziękuję pięknie słuchaczom, dziękuję panu i przenosimy się do internetu. Zapraszam, kontynuujemy rozmowę na radio szczecin kropka p l, na radiowym Facebooku i na radiowym YouTubie.
Ja również wszystkich pozdrawiam teraz ze słonecznej, ze słonecznej Warszawy, ale zawsze serce najmocniej bije właśnie tam, czyli u Państwa w Szczecinie. Pozdrawiam wszystkich, dobrego dnia.
Panie pośle, zostajemy w internecie ze słuchaczami Radia Szczecin na Facebooku czy na radio szczecin kropka p l. Chciałbym jeszcze zapytać o ogólny wynik Prawa i Sprawiedliwości, bo to jest znowu zwycięstwo w skali kraju, jeśli chodzi o sejmiki, a jednocześnie jak weźmiemy pod uwagę pozostałe partie, no to one zwyciężają, tworząc wspólnie koalicję. Pojawiło się takie sformułowanie w internecie, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, myślę, że trochę mo- może do tego pasować. Ponieśliśmy zwycięstwo.
Panie redaktorze, ja powiem w ten sposób. Jeszcze nie tak dawno, jeszcze tydzień, dwa, trzy tygodnie temu byli tacy ludzie na opozycji, byli komentatorzy, dziennikarze, którzy mówili, że właściwie to już jest po Prawie i Sprawiedliwości, że Prawo i Sprawiedliwość zostanie zatopione i co? No jak zwykle, tak? My trzymamy się mocno, wygraliśmy te wybory, w, jeżeli chodzi o procent poparcia w skali kraju, tam gdzie on jest najbardziej mierzalny, a więc jeżeli chodzi o sejmiki i nie to, i nie minimalnie, bo czterema, blisko czterema punktami procentowymi. Mieliśmy nie mieć żadnego sejmiku, co najwyżej sejmik podkarpacki. Okazuje się, że w czterech sejmikach mamy samodzielną większość, w siedmiu sejmikach wygraliśmy. Pewnie w jednym czy w dwóch z tych województw uda się również zawiązać, zawiązać koalicję. I taka jest prawda, więc, więc myślę, że mówienie tutaj o ponieśliśmy, takie sformułowanie, że ponieśliśmy porażkę, no ona, ponieśliśmy, ponieśliśmy zwycięstwo, rozumiem, to myślę, że jest takie złośliwe sformułowanie tych, którym te wybory nie wyszły, nie wyszły dzisiejszej koalicji, nie wyszły Koalicji Obywatelskiej, w sposób szczególny nie wyszły Lewicy, która jest sukcesywnie zjadana przez, przez premiera Tuska.
Zwycięstwo, ponieśliśmy zwycięstwo.
No i nie wyszły chyba też do końca trzeciej drodze, bo, bo to też nie jest to, na co liczyli tam, gdzie na przykład są najmocniejsi, a więc, a więc w samorządach. My pokazaliśmy, że wciąż jesteśmy mocni, że ten polski biało-czerwony krążownik, który nazywa się Prawo i Sprawiedliwość, wciąż bardzo mocno się trzyma na wodzie i będzie strzegł, że tak powiem, interesów, praw Polaków, bez względu na to, co będą mówić dziennikarze, komentatorzy, czy dzisiejsi, że tak powiem, przedstawiciele obozu, obozu władzy. Więc myślę, że spokojnie z tym ogłaszaniem, że tak powiem, końca Prawa i Sprawiedliwości i, i tych porażek, to warto zobaczyć na takie realne statystyki i odnieść się co do tego, jak to faktycznie wygląda. Ja pamiętam też taki wpis, właściwie przypomina, przypomniała mi jedna z twitterowiczek, która, która pod moim wpisem o, o tym, o tych podziękowaniach, czy podziękowaniach za głosy, która przypomniała jednego z redaktorów, no już przez, tak powiem, miłosierdzie nie będę wymieniał tego nazwiska, kiedyś, kiedyś śpiewał sto lat panu Tuskowi, który mówił w lutym, że jeżeli, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość będzie miało więcej niż dwadzieścia procent w kwietniu, to żeby tę grafikę i ten wpis przypomnieć.
Mhm.
No, mamy trzydzieści cztery procent. Przypominamy panu redaktorowi, który wtedy ogłaszał, że my w kwietniu będziemy mieli dwadzieścia procent. No, tak wygląda ta rzeczywistość. Idziemy, aczkolwiek idziemy do przodu, natomiast nie możemy też absolutnie zadowolić się tym wynikiem i powiedzieć, że wszystko jest znakomicie, że wszystko jest okej, bo, bo trzeba dalej pracować i trzeba zdobyć takie poparcie, jak w wyborach chociażby w dwa tysiące dziewiętnastym czy w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy samodzielnie rządziliśmy.
Panie pośle, pozwolę sobie jeszcze wrócić do tego, że miał być pan wczoraj naszym gościem i od kilku dni to zapowiadaliśmy, jednak pan nie był wczoraj gościem Rozmów pod krawatem. Myślę, że naszym słuchaczom należą się dwa zdania wyjaśnienia.
Tak, ja Państwa serdecznie przepraszam, bo układając kalendarz po prostu wpisałem, myślałem o środzie, a, a wiadomo, wszyscy chyba wiemy o tym. Wczoraj niezwykle ważna, smutna, ale bardzo ważna dla nas wszystkich rocznica, czyli rocznica e, katastrofy smoleńskiej. E, w momencie, kiedy z panem redaktorem umawiałem się, a także i pana, i, i słuchaczy, przepraszam, że to nie udało się wczoraj, ale wczoraj po prostu musiałem i chciałem być na uroczystościach związanych z, związanych z katastrofą, z upamiętnieniem wszystkich dziewięćdziesięciu sześciu ofiar tej wielkiej polskiej tragedii.
Mhm.
No i stąd, stąd taka sytuacja.
A wczoraj naszym gościem był Adam Leszkiewicz, nowy prezes grupy Azoty, który przyjechał tutaj głównie do Polic oczywiście. Posłuchajmy, co mówił na naszej antenie, na antenie Radia Szczecin.
Musimy walczyć każdego dnia o to, by spółka trwała, działała. Mówię o całej grupie, o wszystkich podmiotach i byśmy zachowali wszystkie miejsca pracy, które są w naszej grupie.
No, sytuacja zakładów chemicznych jest bardzo zła. Jeśli chodzi o poprzedni rok, to są setki milionów strat. Jeśli chodzi o polimery, to jeszcze nie wystartowały. To była przestrzelona inwestycja. Zostawiliście zakłady chemiczne w tak dramatycznej sytuacji?
Znaczy, wie pan, ja się z tą oceną nie zgadzam, bo ja bym chciał zobaczyć jakiś konkretny audyt, konkretne liczby, e, konkretne dane, a nie tylko słowa, z całym szacunkiem, czy pana redaktora, czy nowego prezesa, który dopiero tam wszedł i mówi ola Boga, jak jest źle. No ja bym oczekiwał od tego nowego zarządu, żeby powiedział po pierwsze, jaki jest punkt wyjścia, a po drugie, jaki ma plan naprawy, jeżeli trzeba naprawiać, a zawsze, zawsze jest coś do, do zrobienia. Natomiast ja ostatnio spotykam się właśnie z takimi komentarzami, że wszędzie, gdzie wchodzą nominaci Platformy Obywatelskiej czy dzisiejszej koalicji rządowej, mówią ola Boga, jak jest źle, my teraz e, będziemy tylko rozliczać. No, myślę, że Polacy w tych wyborach już pokazali, że rozliczenia to jedno, mają do tego prawo, ale muszą to robić uczciwie, a nie zawsze tak jest. A po drugie, mają obowiązek pracować, to znaczy jeżeli przyjmuje się stery władzy, czy w Polsce, czy w spółkach Skarbu Państwa, to trzeba mieć pomysł, trzeba pracować. Jeżeli chodzi o polimery,
Ale Grupa Azoty wycofuje się nawet ze sponsorowania chemików, chemiczek.
znaczy wie pan, wycofuje się wtedy, kiedy nowy rząd przejął władzę. No to trzeba zapytać tych, którzy dzisiaj rządzą i pana ministra sportu, dlaczego tak się dzieje. No wtedy, kiedy my rządziliśmy, siatkarki były sponsorowane. No to jest bardzo prosta i jasna e, informacja. Więc ja rozumiem, że wszystko można usprawiedliwić Prawem i Sprawiedliwością albo próbować usprawiedliwić, ale to oni dzisiaj rządzą, to oni dzisiaj odpowiadają, to oni decydują o tym, kogo sponsorować albo nie sponsorować i jakby ten pieśń, no powtórzę to, no, że pieniędzy nie ma i raczej nie będzie. My słyszeliśmy i dzisiaj będziemy powoli do tego wracać. Jesteśmy już po wyborach samorządowych, za chwilę wybory do Europarlamentu i myślę, że wtedy Polacy przekonają się i zobaczą tą prawdziwą twarz dzisiejszego obozu władzy, a w sposób szczególny Platformy Obywatelskiej, bo ona jest tutaj głównym, głównym ugrupowaniem i pana, i pana Tuska. Pan, ja też wracając jeszcze do wyborów, muszę to powiedzieć, proszę tego nie poczytać jakoś, za jakąś szczególną złośliwość, ale też taki obiektywny opis rzeczywistości.
Mhm.
No wtedy, kiedy ja robiłem na przykład konferencje prasowe dotyczące moich punktów programowych, siedmiu dróg przyszłości Szczecina, nie zawsze i nie wszystkie media chciały tego słuchać. Również, no mówię to z przykrością, nie zawsze było, nie zawsze było Radio Szczecin, więc to też
Staraliśmy się być jak najczęściej na pana konferencjach prasowych.
rozumiem.
Ich było też bardzo dużo.
Ja, ja rozumiem, panie to właśnie było bardzo dużo.
My jesteśmy w likwidacji, przypomnę.
Byłem jedyny, który to robił.
Mhm.
Byłem właściwie jedyny, który robił sukcesywnie konferencję, nie jedną, nie.
A pan był często gościem Radia Szczecin. Bardzo często.
Ale ja, ja nie mam jakby tutaj wątpliwości, że radio podawało pewne informacje, natomiast ja mówię o tym, że jeżeli mamy kampanię prezydencką i ścieramy się na programy, a nie na emocje tylko i wyłącznie, to warto ten program pokazywać, ale to nie dotyczyło też tylko Radia Szczecin, że pan nie brał tego osobiście, czy jakby tylko państwa redakcji, bo faktycznie niektóre materiały się pojawiały, o innych nie było, nie było mowy, ale to dotyczy też innych redakcji, które no bardzo tak oszczędnie i wybiórczo relacjonowały to.
Mhm.
I nie chodzi o to, że, że te komentarze mogłyby być, nie wiem, na przykład krytyczne, bo to jest pełna Pełna zgoda i, i to jest, że tak powiem, wolność tutaj, że tak powiem, oceny przez dziennikarzy i opinię publiczną. Natomiast jeżeli nie ma w ogóle informacji, no to wtedy to, to wygląda tak, jak wygląda, więc to, to też taki wątek, przepraszam, że jeszcze wróciłem, ale myślę, że też warto o tym powiedzieć, po prostu tak uczciwie, bez...
To ja tylko na koniec powiem, że w, w okresie w kampanii przedwyborczej był pan częściej gościem Radia Szczecin niż obecny prezydent Piotr Krzystek, który wygrał.
bez...
Dziękuję panu za, za to, że udało nam się połączyć na Skype'ie.
A ja tylko powiem, prezydent zrobił, jasne, ja powiem tylko, że pan prezydent zrobił jedną czy dwie konferencje, ja zrobiłem ich no, około dziesięciu, no, być może dlatego byłem częściej.
Ale był pan częściej gościem w, w studiu w ogóle, w, jako na naszych fotelach radiowych. Dziękuję pięknie, do usłyszenia i pozdrawiam ze Szczecina.
Bardzo dziękuję, redaktorze, wszystkiego dobrego dla pana, dla wszystkich słuchaczy, wszystkiego dobrego z Warszawy.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.